Połączone siły, efekt ten sam. Dawid Kubacki i Piotr Żyła zajęli szóste miejsce w konkursie duetów w Wiśle. Otwarcie polskiego turnieju dla Słoweńców triumfowali Lovro Kos i Anže Lanišek.
Pierwszy taki turniej na polskiej ziemi. Niestety biało-czerwoni tylko w roli tła. 129,5 metra w pierwszej próbie Piotra Żyły było jedną z niewielu prób nawiązania walki z czołówką. Skończyło się szóstym miejscem ze stratą ponad 122 punktów do zwycięskich Słoweńców. Lovro Kos i Anže Lanišek byli poza zasięgiem. Obaj wyrównywali, a drugi również bił własny rekord skoczni. Na 137,5 metra kosmicznym o 7 metrów dłuższym skokiem odpowiedział wprawdzie Andreas Wellinger, ale przewaga Słoweńców była już wtedy solidna. Dość powiedzieć, że choć w ostatniej turze wyniki Laniška, Jana Hörla i Wellingera dzielił tylko metr, przewaga Słoweńców nad drugimi Austriakami przekroczyła 42 punkty, a nad trzecimi Niemcami 44. Kolejna odsłona turnieju Polski jutro. Konkurs indywidualny w Wiśle od 15:30 w TVP Sport i w internecie i od 15:55 w Jedynce.
Cały czas daleko od podium. Dawid Kubacki i Piotr Żyła zajęli szóste miejsce w rywalizacji duetów w Wiśle. Był to pierwszy konkurs polskiego turnieju.
Wygrali Słoweńcy po dobrych, równych skokach Anżego Laniška i Lovro Kosa. Druga Austria wyprzedziła tylko o 2 punkty Niemców, którzy mieli Andreasa Wellingera. Wicelider Pucharu Świata ustanowił rekord skoczni 144,5 metra. Polska straciła do Słoweńców ponad 120 punktów.
Na pewno mieszane trochę uczucia. Piotrka też teraz w drugiej serii trochę wycięło bo z tymi warunkami.
W niedzielę w Wiśle konkurs indywidualny, po którym turniej przeniesie się do Szczyrku.
Dawid Kubacki i Piotr Żyła na szóstym miejscu w konkursie duetów w Wiśle. Cóż, dla nas to sportowo blade otwarcie polskiego turnieju. Triumfowali Słoweńcy Lovro Kos i Anže Lanišek, a rekord skoczni to sprawka Niemca Andreasa Wellingera.
Pierwszy taki turniej na polskiej ziemi biało-czerwoni rozpoczęli z najlepszymi we wczorajszych kwalifikacjach do konkursu indywidualnego Dawidem Kubackim i Piotrem Żyłą w składzie. Realne szanse i nadzieje na wynik powyżej przewidywań mieliśmy po drugim skoku tego pierwszego. 123 i 120 metrów, a także 129,5 metra z pierwszej próby Piotra Żyły dawały lokatę tuż za plecami Wielkiej Czwórki, czyli Słowów, Austriaków, Niemców i Norwegów. Niestety gorzej było później. 117 metrów Żyły nie wystarczyło, by dać odpór Japończykom. Ryoyu Kobayashi w tej samej serii lądował o ponad 10 metrów dalej. Strat nie udało się odrobić również na ostatniej prostej. Nadzieję ostatecznie odebrała nam zepsuta ostatnia próba Żyły na 106,5 metra. Polacy zajęli szóste miejsce, tracąc ponad 122 punkty do zwycięskich Słoweńców. Lovro Kos i Anže Lanišek najpierw na spółkę wyrównywali rekord skoczni tego ostatniego, a później sprawili, że najgroźniejszym rywalom pozostała walka o drugie miejsce. Na rekordowe 137,5 metra Laniška kosmicznym 144,5 odpowiedział wprawdzie Andreas Wellinger.
Teraz skacze fenomenalnie.
Za rozmiar skoczni.
Ale przewaga Słoweńców była już solidna. W ostatniej turze wyniki Laniszka, Jana Hörla i Wellingera dzielił wprawdzie tylko metr, ale przewaga Słoweńców nad drugimi Austriakami przekroczyła 42 punkty, a nad trzecimi Niemcami 44. Ciekawostką konkursu wykluczenie Włocha Giovanniego Bresadoli za niesportowe zachowanie, a dokładniej za pójście do szatni tuż po skoku, co w rywalizacji duetów ma być zabronione. Kolejna odsłona turnieju Polski jutro. Konkurs indywidualny w Wiśle od 15:30 w TVP Sport i w internecie i od 15:55 w Jedynce.
Skoro polski turniej, to i polskie nadzieje spotęgowane, ale jak żyć, skoro dziś biało-czerwoni mieli gorszą notę po 6 próbach niż Słoweńcy po 5? Z Wisły raport Patryka Pancewicza i Michała Chmielewskiego.
Słowenia, Austria, Niemcy, taka była pierwsza trójka tego konkursu duetów. Tu bez zaskoczeń, ale to nie oznacza, że ten dzisiejszy konkurs na skoczni imienia Adama Małysza był nudny czy przewidywalny, bo mieliśmy tutaj to, na co czekaliśmy najbardziej, czyli bardzo dalekie skoki i odpowiedź na pytanie, czy tu się da skoczyć dalej. Zresztą Michał, sam się nad tym zastanawiałeś, niż ten poprzedni rekord Stefana Krafta, który wynosił 139 metrów. No i da się, 144,5 metra Andreasa Wellingera, ależ to był skok.
Patryk już właściwie wyczerpał ten temat, ale rzeczywiście to chyba jest rekord, który zostanie tutaj po wsze czasy. Zresztą nad tym zastanawiał się też Adam Małysz w studiu, który nawet zastanawiał się, czy Andreas Wellinger nie powinien lądować tutaj telemarkiem, ale sam Andreas mówił, że tam już było płasko, że trochę się przestraszył. Tak czy inaczej, kandydat do skoku sezonu na pewno bardzo mocny. Takich skoków, takich kandydatur niestety nie było ze strony biało-czerwonych.
Nie było, to był przeciętny konkurs, tak chyba możemy powiedzieć. Pojedyncze skoki i u Dawida, i u Piotrka niezłe, ale całościowo ten występ chyba z dużym niedosytem. Mimo że to szóste miejsce, które gdzieś tam obstawialiśmy, to jednak patrząc na same próby mogło być lepiej. Posłuchajmy Dawida Kubackiego, co po tym dzisiejszym konkursie nam powiedział.
Na pewno mogło być lepiej, bo no tak trafialiśmy <laughs> różnie z tymi warunkami z Piotrkiem. No ale nie będziemy wszystkiego na warunki zrzucać. Na pewno jeżeli miałbym się za siebie wypowiadać, to ten skok z pierwszej serii był taki, no jemu troszkę brakowało i rzeczywiście tam mimo tego, że warunki były całkiem przyzwoite, to zabrakło tej odległości. No a wtedy też traci się oczywiście na notach sędziowskich. Później te dwa skoki całkiem przyzwoite i no tylko trochę gorsze były warunki i ciężko było tutaj na dole odlecieć, jak ten wiaterek nie trzymał. Ale myślę, że mimo wszystko pozytywny dzień.
Tematem numer jeden, jeżeli chodzi o naszą reprezentację, no to nie był ten konkurs, nie była nawet kadra A, bo Kuba Wolny, wczorajsze słowa tutaj w strefie mieszanej odnośnie współpracy z trenerem Jiroutkiem w kadrze B i zgrzytu, to chyba nawet delikatnie powiedziane, który nastąpił właśnie w tej naszej reprezentacji.
To już właściwie nawet ma swoją nazwę. Trochę żartujemy, ale nie ma się z czego śmiać w środowisku dziennikarskim, że to jest Wolny gate. No bo Jakub Wolny, taka jest decyzja, która przyszła w sobotę, nie będzie przez pewien czas członkiem kadry B naszych skoczków. Oczywiście na papierze to będzie wyglądało inaczej, ale został odsunięty nie tylko od treningów z Jiroutkiem, ale przede wszystkim od niedzielnego konkursu Pucharu Świata, do którego się zakwalifikował. Króciutko, Patryk. Poszli w narrację, że to trener jest dobry, a zawodnik zły, a moim zdaniem ta sytuacja wcale nie jest taka czarno-biała.
Sytuacja nie jest czarno-biała, dlatego że okej, głos zabrał Kuba Wolny, ale wiemy, że ten konflikt, ten spór pomiędzy zawodnikami i trenerami kadry B jest nieco szerszy, no ale pewnie moment niefortunny, pewnie może forma nie taka, jakiej oczekiwałby związek. Wiemy, że było spotkanie, są efekty. No to może posłuchamy tych, którzy decydowali, czyli prezes Adam Małysz i Thomas Thurnbichler, który też miał w tej sprawie głos.
Sygnały były jakieś niepokojące, gdzie my spotkaliśmy się z zawodnikami, z trenerami dwukrotnie, rozmawialiśmy na ten temat. Była sytuacja taka, że zawodnicy mieli dosyć dużo jakby wątpliwości, jeśli chodzi o trenera, ale drugiego, który nie przykładał się tak, jak powinien i tak dalej. Jeśli chodzi o trenera Jiroutka, nie mieli w zasadzie żadnych zastrzeżeń. Po czym naroz usłyszeliśmy wczoraj to, co usłyszeliśmy i jednak mimo wszystko musieliśmy zareagować.
I think it's the only team in the Continental Cup which is going with 5 coaches and physiotherapists and service guys.
Myślę, że to jedyny zespół na kontynencie, w którym jest aż 5 trenerów, fizjoterapeutów, serwismenów. Myślę, że miał wszystko, więc nie powinien narzekać i moim zdaniem powinien się sam uderzyć w pierś.
And I think they have everything. So it's about them doing this last step. It was not never that easy to make this step.
Poszukać problemu w sobie, a nie wszędzie indziej.
Nie jest to najłatwiejszy sezon na pewno dla polskich skoczków, ale nie jest to też najłatwiejsza zima dla FIS po skandalu w Pucharze Kontynentalnym. Niedawno w Garmisch-Partenkirchen po kuriozalnym konkursie Pucharu Świata Kobiet w Sapporo. W sobotę rano teraz doszliśmy do kuriozalnej dyskwalifikacji Giovanniego Bresadoli tutaj w Wiśle. Podobno był zakaz chodzenia między seriami do szatni. Giovanni Bresadola stwierdził, że jednak pójdzie. No i już Włosi w trzeciej serii tego konkursu nie wystąpili i z tym zakazem było tak, że on był teoretycznie, ale na papierze go nie było, co czyni tę sprawę jeszcze bardziej wyjątkową i zdumiewającą.
To prawda, ten temat zamykamy dzisiejszy konkurs duetów. Jutro ostatni akt tej pierwszej części polskiego turnieju, konkurs indywidualny w Wiśle. Pierwsze meldunki od nas w TVP Sport już o 14:15, studio od 15:30, konkurs o 16:00. Zapraszamy, byście byli Państwo z nami, a my już z Wisły mówimy dobranoc.
Dobranoc.